O, o. Dobra, niczego się nie boję. Okej, to nic takiego. Zbieram siły i biorę się za to opakowanie. Dobrze? Och, zaraz wszystkim udowodnię, do czego jestem zdolna. Zobaczycie moc Melisy pochłaniającej chipsy. Wow! Oto ja. Jestem królową chipsów. Królową ostrych chipsów. O tak. Prawie skończyłam. O. O rany, wygląda na to, że zaraz eksploduje. Przygotuj się na pożar, koleżanko. Zanim Melisa spali całe miasto. O czym wy mówicie? O, o, o! O rany! A! Nadeszła nasza godzina. Ładuj do ataku! Wow! Dzięki, dziewczyny. Pomogłyście mi. Dobra robota. Kurczę.